Cześć, Masełko, Bułka. Na, na naszym stole kolejna gra planszowa, dzisiaj Ocaleni. Dzięki wydawnictwu Rebel mamy na naszym e, polskim rynku tą grę w pełni przetłumaczoną. E, gra jest od dwóch do czterech graczy, e, od dwunastu lat bodajże, czternastu, już tutaj szybko ro-, rosną nam dzieciaki.
czternastu.
E, czas gry to jest dwadzieścia pięć minut na, kaz-, na każdego z graczy, tak? Czyli w naszym wypadku najczęściej gramy w składzie dwuosobowym, więc to będzie pięćdziesiąt minut.
No ja, około godziny. No i rzeczywiście ta, ten czas się sprawdza. Rzeczywiście tak jest, że te dwadzieścia pięć minut na osobę trzeba liczyć.
Pierwsza gra zawsze dłuższa, ale później już wiadomo, jak się mniej więcej te zasady pozna, to dwadzieścia pięć minut spokojnie, spokojnie się zmieścimy. Każdy oczywiście z graczy, tak?
Zgadza się. Cel gry.
Może tak tylko na szybko wspomnę, o czym jest w ogóle ta gra. No to w co się bawimy? No jak już troszeczkę na okładce widać, ee, na ziemi nie poszło wszystko tak, jak powinno pójść. Mamy lekką e, zagładę nuklearną, świat troszeczkę nam się stoczył. Jesteśmy grupą rozbitków, którzy po prostu muszą przetrwać. I celem gry jest właśnie e, spowodowanie to, żeby nasza drużyna jak najlepiej się rozwijała, żeby jak naj-, najlepsze korzyści czerpała z pobieranych surowców i po prostu drużyna, która najlepiej to zrobi, w przeciągu sześciu dni zostaje zabrana przez konwój, tak?
Mamy na to
Czyli organizację, która jakby z tych niedobitków wybiera jak naj-, najlepsze jednostki i tworzy jakąś tam enklawę gdzieś na ziemi, e, gdzie, gdzie można sobie jakoś dostatnie i powiedzmy bezpiecznie żyć, tak?
organizację.
Więc po prostu naszym celem jest jak najlepiej gospodarowanie możliwymi środkami na planszy.
Zaraz zobaczycie, co jest w pudełku. Pokażemy Wam y, takie podstawowe ruchy, które będą potrzebne do grania. Zapraszamy.
I na koniec, czy nam się podoba, czy nam się nie podoba oczywiście, ów gra.
Jest rok dwa tysiące siedemdziesiąty dziewiąty. Znany nam świat spustoszyła wyniszczająca wojna o ostatnie zasoby wody. Szacowana liczebność globalnej populacji to trzydzieści tysięcy osób, ale liczba ta ciągle maleje. W tych ciężkich realiach cztery ocalałe plemiona znalazły schronienie pod ziemią i walczą o przetrwanie. Ich jedyną nadzieją jest konwój, wędrowna organizacja poszukująca niedobitków godnych tego, by dołączyć do społeczności podmorskich miast ostoi, które mogą zagwarantować długoterminowe przetrwanie. Tylko jedno plemię zdobędzie możliwość dołączenia do konwoju. To, które jest w stanie zapewnić organizacji najwięcej cennych zasobów w postaci sprzętu i ludzi z umiejętnością przetrwania. Jesteśmy gotowi do rozgrywki. Na stole mamy rozłożoną główną planszę, żetony zasobów, dwie plansze, no bo gramy w dwójkę, dwie plansze schronów naszych i planszę konwoju. Tam mamy wydarzenia.
Tutaj mamy planszę główną, która przedstawia świat, po którym będą się poruszali nasi bohaterowie, którzy będą zdobywać różne surowce, tak? Tutaj mamy na, w różnych polach różne surowce. Możemy również przeszukać dwa miasta, w których dostajemy również losowe surowce, czasami, czasami możemy trafić na puste miejsca. W miastach możemy również zdobywać wyposażenia, które pomaga i ułatwia nam jakby przetrwanie tutaj w tym nieprzyjaznym świecie. Jak również na planszy głównej mamy miejsca, w których są zwierzęta, tak? Różne, różne rodzaje zwierząt, z niektórymi jest trochę łatwiej walczyć, z niektórymi ciężej. I tutaj po prostu mamy miejsca, z którymi, do których będziemy się udawać, żeby zdobyć troszkę mięsa. Plansza schronu, w której mamy różne pomieszczenia, które możemy wybudować i po wybudowaniu oraz osadzeniu w nich ocalałych będziemy otrzymywać różne efekty dzięki tym budynkom, które ułatwią nam grę, tak? Przykładowo tutaj akurat ten, który już mam wybudowany, e, pozwala nam dobrać jeden kafelek wyposażenia i naprawić wyposażenie e, bez jednego materiału, tak? Może nam jeden materiał brakować, więc bardzo fajne pomieszczenie. I teraz mamy jeszcze pomieszczenia, w których będziemy sobie składować nasze materiały różne, tak? I wyżywienie. Woda, jedzenie, metale, drewno, mikrochipy i amunicja, tak? Z tym, że wody możemy zachować tylko dwa na koniec całej rundy. Jedzenie, konserwy nam się nie psują, mięso już niestety nam się psuje, a metale, drewno, mikrochipy i amunicja, ona zostaje w takich ilościach, jakie mamy, tak? Tutaj się nic nam złego nie dzieje. Więc tak wygląda plansza schronu. Obok już widzicie mam jeden przedmiot. Przedmioty zawsze zdobywamy uszkodzone, musimy je naprawić. Oraz swojego bohatera, który nam pokazuje, z czym zaczynamy. Akurat ja zaczynałem z dwoma racjami wody oraz z kar- karnistrem. I pokazuje, gdzie będę mógł rozstawić w pierwszej fazie swoich bohaterów.
W grze niezbędna będzie nam też plansza konwoju, czyli plansza wydarzeń. Pierwsze wydarzenie mamy już odkryte. Gra w Ocalonych trwa przez sześć dni, czyli sześć rund, tyle ile wydarzeń. Każda runda składa się z trzech faz. Mamy świt, kiedy wykładamy na główną planszę zasoby. Mamy dzień, kiedy wszystko się dzieje tak naprawdę i wszystkie nasze akcje się odbywają. No i mamy też noc, kiedy musimy zadbać o naszych yy, współ, współlokatorów z, ze schronu. I podsumowujemy yy, całą wcześniejszą rundę.
No to zaczniemy od pudełeczka. Masełko, dwa słowa o wykonaniu.
Pudełko jest ładne. Yy, ja lubię gry w kwadratowych pudełkach, <laughs> więc to dodatkowy plus yy, takie wizualne ode mnie.
Mm, grafiki są fajne i w ogóle wykonanie gry jest super dużym zaskoczeniem, były żetony, prawda?
Tak, tych surowców i, i żywności naprawdę one są dużo grubsze od, od, od takiej klasycznej tekturki, więc no duży plus, bardzo duży plus.
I fajnie się wypychają też.
No dokładnie. W ogóle e, trzeba pochwalić Rebel, nie wiem, czy zmienili drukarnię czy coś takiego, ale no mamy kilka gier i jakieś takie wrażenie od początku się miało, że ta jakość tego wydruku jest fajniejsza, czy tego papieru, nie wiem jak to dokładnie nazwać, czy atramentu, nie wiem, ale coś było takiego, bo to nie jest jakaś tam kosmiczna oczywiście, żebyśmy się dobrze zrozumieli, ale po prostu ten wydruk ma taką przyjemną fakturę i, i, i jakość tego wydruku jest wysoka, więc tutaj duży plus.
Dużo łatwiej niż inne. Zgadza się.
Ja tylko wspomnę co do wypraski, to szkoda jednak, że tam nie ma miejsca na te wszystkie elementy. Jest po prostu klasyczny kanion, tak, i, i wszystko się wrzuca do środka. E, o tyle fajnie, że są dodane chociaż woreczki strunowe, tak, i można szczególnie te surowce wszystkie sobie już podzielić, bo jednak ich troszkę jest, wysypywanie, później przerzucanie to troszkę czasu zajmuje, więc to fajnie, ale jednak szkoda, że nie ma takiej super wypraski, no ale przeżyjemy.
Mhm. I je potem. Mhm. Tak, zgadza się. Co do samej gry. Gra jest y, fajna, choć czasem y, fajniejsza dla mnie była, jak y, udawało mi się wygrać. Y, wygrywałam dzięki y, pomyłce <laughs> niewielkiej, złym zrozumieniu y, zasad.
Tak, nazwijmy to tak.
Teraz y, nadal uważam, że jest y, ciekawa, ale czasem mnie irytuje.
Znaczy, no na pewno gra naprawdę ma bardzo, bardzo dużo możliwości, bardzo dużo się dzieje, o bardzo wielu rzeczach trzeba myśleć. Człowiek chciałby wszystko zrobić jak najlepiej, oczywiście się nie da, bo trzeba myśleć o surowcach, żeby je mieć, żeby sobie na przykład wybudować pomieszczenie lub naprawić sprzęt, ale trzeba też myśleć o jedzeniu, żeby wyżywić tych ludzi. Trzeba pamiętać o wodzie, bo ona jest nam potrzebna raz, żeby wyżywić ludzi, dwa, żeby chronić nas przed promieniowaniem, które co rundę praktycznie rośnie, tak? Więc na to trzeba uważać. Surowce nam są jeszcze potrzebne, żeby zamykać wydarzenia. Raz, że plus jest taki oczywiście, że wydarzenie znika i, i jego negatywny wpływ na nas między innymi, tak? Czy, czy na planszę?
Tak, bo wydarzenia są y, negatywne dla nas, niestety.
No, wszystkie i, i trwają cały czas, póki ich nie zdejmiemy, tak? I, I plus jest taki, no, że zdejmujemy to wydarzenie oraz, że dostajemy na koniec gry punkty, tak? I to nie są małe punkty, więc tutaj można dużo punktów zdobyć.
Mhm.
Więc naprawdę w tej grze dzieje się dużo.
Jeżeli chodzi jeszcze o zamykanie y, wydarzeń, warto być y, pierwszym graczem.
Tak, a, a tutaj liderem jesteśmy, jest ten gracz, który jako ostatni wchodzi na tutaj ten statek towarowy, dokładnie, na te kontenery.
Statek towarowy. I to jest bardzo istotne, tak.
A, a tam jest taka fajna zależność, że nie możemy wyrzucić bohatera o tej, o tej samej liczbie akcji, co przeciwnik, tak? Tam się blokuje po prostu miejsca, tak?
Mhm.
Możemy mieć na każdym polu, przeciwnik może mieć bohatera, my możemy mieć bohatera, Ale nie możemy właśnie mieć na, na statku, więc to jest dość ciekawa akcja.
Tak, jeżeli chodzi o tych bohaterów, yy, nie możemy się pojawić w jednej yy, rundzie na tym samym polu dwoma bohaterami na przykład. I nie możemy też na nim zostać yy, przez dwie rundy. Trzeba yy, wykonać jakiś ruch i przejść do drugiej strony.
Tak, można się poruszyć o jedno pole, ewentualnie o dwa. Oczywiście są wyjątki, tam przedmioty mogą to zmieniać, ale ogólnie jest, ta, jest taka zasada. I co jeszcze bardzo fajne jest w tej grze właśnie w bohaterach, to jest to, że mamy dwóch bohaterów, którzy mogą zrobić trzy akcje, jednego bohatera, który może zrobić cztery akcje, i jednego, nie wiem, Johnny Rambo, który potrafi zrobić pięć akcji, tak? On się po prostu tam urodził, mu jest super świetnie, ja podejrzewam, że on do tego konwoju w ogóle nawet nie wejdzie. I to jest bardzo fajne. Trzeba troszkę kombinować, bo naprawdę mieć trzy akcje, a pięć akcji to jest przepaść.
Istotne.
Ruch jest zawsze akcją darmową, no i konieczną do wykonania, więc cały czas nam zostają te akcje, które mamy. No i możemy tam przeszukiwać oczywiście tych, tych surowców, brać. No akcje właśnie nam mówią, ile tych surowców możemy sięgnąć i, i, i tyle, tak? Z, y, kolejna bardzo fajna rzecz to są zwierzęta i walka z tymi zwierzętami. Uważam, że to jest bardzo fajnie wymyślone.
Mhm. Tak, to jest fajne.
E, rozkładamy wszystkie żetony zwierząt na trzy pola, przetasowujemy je i są cztery rodzaje zwierząt, jakby siła tych zwierząt mówi, ile akcji musimy wydać, żeby wziąć sobie mięso, tak? Oskurować takiego zwierzaczka. I jeżeli wyślemy bohatera o sile trzy na zwierzaka o sile siedem, no to brakuje nam aż cztery, tak? I to jakby regulujemy ilością amunicji.
Amunicji. To też jest fajne, że yy, słaby człowiek może iść na walkę z, z silnym zwierzakiem, ale musi mieć po prostu jakieś wsparcie, tutaj w tym przypadku amunicję.
Żeby do... No, no. Tak. I z tym się, i z tym się wiąże jeszcze jedna fajna rzecz, jakby poznajemy już, uczymy się jakby powiedzmy, nie wiem, e, mm, patroszyć te zwierzaki, albo lepiej je skutecznie zabijać. I jeżeli kolejny raz zabijemy zwierzaka o, o takim samym poziomie, dostajemy już tego mięsa więcej, tak? Za kolejnym razem jeszcze więcej, więc to jest, kurde, no to, to też bardzo fajnie wymyślone, a no jedzenie jest bardzo istotne.
Zgadza się.
Kolejna fajna rzecz, czy nie fajna? Coś jeszcze się podobało?
No nie wiem.
No fajna jest budowa tych, w tym schronie, jest fajna budowa tych pomieszczeń, one dają dużo fajnych, że tam pozytywnych rzeczy dla nas, ułatwiających nam grę, no ale trzeba jednak uważać, żeby nam starczyło jedzenia do, do wykarmienia tych wszystkich ocalałych. Więc w grze naprawdę dużo się dzieje, trzeba o wielu rzeczach myśleć, kombinować.
Mhm.
Jak dla mnie, tak już podsumowując, ta gra jest po prostu rewelacyjna. Super się przy niej bawię. Bardzo, o czym jeszcze nie wspomniałem, czuć klimat. Bardzo ładne są grafiki, które oczywiście podkreślają ten klimat. Bardzo fajna jest mechanika całej tej gry, która też w jakiś sposób oddaje ten klimat, że jednak tych surowców nam brakuje, nie możemy wszystkiego zdobyć, co chcemy, więc to jest też bardzo fajne.
Jest troszeczkę losowości w tej grze, bo pomieszczenia wybieramy z puli trzydziestu ośmiu pomieszczeń, wybieramy tylko, znaczy losujemy sześć i z nich kładziemy sobie cztery na planszę, bo trzy są zawsze podstawowe, każdy gracz ma trzy takie same. Więc to jest, jak ktoś, no jest troszeczkę losowości, można mieć gorsze pomieszczenia, jak, jak, jak kolega mógł wylosować lepsze, ale jest fajne, że w każdej grze będzie troszkę inaczej, tak? I, i trzeba się przestawić, nie można mieć jednej, jednej taktyki, tak?
Mhm. Jednej taktyki, tak.
Bardzo fajne są przedmioty, są świetne, jest ich dużo. Yy, fajnie czasami wchodzą w pary i wtedy dostajemy na koniec więcej, więcej, więcej punktów.
No zasad przede wszystkim jest bardzo dużo. Przy pierwszym rozłożeniu gry yy, to jest coś strasznego, tak? Nie wiem, czy to można nazwać minusem, to po prostu yy, jest bardziej zaawansowana gra. To nie jest gra yy, dla osób, które pierwszy raz siadają do planszówki i, i chcą w nią zagrać.
No.
No nie. Trzeba mieć jakieś yy, znajomość yy, innych gier. Yy, wiadomo, że można przysiąść i, i się tych zasad nauczyć, ale jednak dla mnie była yy, ta ilość zasad była strasznie przytłaczająca. I, I nadal jest tak naprawdę, bo naprawdę o wielu rzeczach trzeba pamiętać i, i żeby wygrać, no to trzeba naprawdę nieźle kombinować i nie można się nastawić na jedną taktykę. Yy, no jeżeli się nastawiasz na jedną taktykę, to przegrywasz po prostu.
No dokładnie. Aczkolwiek
I trzeba być elastycznym. W czasie gry też yy, zmieniać swoje priorytety.
no nie, nie można na pewno w jednym kierunku, nie? Że kolejną grę zagram tak samo i mam wygrane. No a tutaj będzie niestety psikus. E, to no jest, jest ciężkie wejście, ale z drugiej strony jak już się pozna instrukcję, jest takie w miarę intuicyjna, tak?
Tak.
E, nie ma dużo jakiegoś, e, w sensie dużo rzeczy nie mo- znaczy możemy tutaj budować i tak dalej, chodzić po planszy i, i, i tak dalej, ale tak naprawdę gra polega na tym, żeby chodzić bohaterami, zbierać surowce, dzięki tym surowcom budować budynki, przedmioty, e, ludzi karmić i tyle, tak? Tylko że tego wszystkiego jest sporo, a brakuje nam po prostu przedmiotów, tak? Tych wszystkich surowców.
Podsumowując, grę polecamy. Yy, na pewno fajnie yy, spróbować w nią zagrać. Jeżeli się komuś nie spodoba, to zawsze można yy, przekazać ją komuś dalej, może komuś innemu yy, przypasuje, prawda?
Dokładnie, ja, ja, dla mnie po prostu duży plus, strasznie polecam tą grę. Jest klimat, jest super mechanika, e, to jest tak naprawdę gra ekonomiczna, tak? I kurczę, rewelacja. O ocenie nie powiedzieliśmy, no i tutaj jest może też jeden z takich, jeden z minusów dla mnie, jeden z większych minusów, to jest około sto sześćdziesiąt złotych, więc no to już jest dość, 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 dość duża cena, tak?
Kolejny minus.
No ale gra, według mnie gra jest warta tych pieniędzy.
Dość wysoka, tak.
Żegnamy się, cześć!
Do zobaczenia.